Cześć, z tej strony wasz Lis bądź Wilk, witam was w filmie nagrywanym dziewięcioletnim telefonem. Tak właśnie to wygląda. To jest jakieś chyba 480p z tego, co tam piszę. Sam aparat ma 5 megapikseli. Więc no, tak to wygląda, to jest mój monitor, tutaj mam swój kanał, jakieś filmy, nie wiem, możemy na przykład zobaczyć, jak film by wyglądał nagrywany telefonem. Nie wiem, kto tak robi, ale niektórzy pewnie tak robią, że nagrywają film telefonem i potem wrzucają na swój kanał. Bywa. Nie wiem, odpaliłem 1080p, nie wiem, czy nawet mi pójdzie na moim. No, dobra, dam jeszcze wam pełny ekran. Proszę. Oto jest <laughs> full quality. No. W ogóle to jest tak. O, dobra. Tak, mój internet nie pozwala. Czasami tak się dzieje po prostu. <laughs> Ale dobra. To jest akurat nagrywane przy użyciu mikrofonu ze słuchawek moich, więc zaraz wam pokażę, jak to wygląda z tego normalnego mikrofonu. Odłączę słuchawki. Teraz pewnie słyszycie normalny mikrofon. No, a teraz podłączę, to chyba powinno działać jeszcze raz. No, chyba działa, nie wiem. Nie wiem, jak to słyszycie, ale to basically jest to. Patrzcie, tutaj mój kanał, moje filmy, bardzo nie polecam. Dziękuję.